Annunzio vobis gaudium magnum. Habemus Papam!
Duch Święty i Maryja. Wzór osobistego związku Boga i człowieka. Katecheza świętego Jana Pawła drugiego, wygłoszona osiemnastego kwietnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku. Jak już widzieliśmy, prawidłowe i pogłębione odczytanie wydarzenia wcielenia Słowa prowadzi do odkrycia wraz z prawdą o Chrystusie, człowieku Bogu, także prawdy o Duchu Świętym. Te dwie prawdy, o Chrystusie i o Duchu Świętym, składają się na jedną tajemnicę wcielenia, która zostaje nam objawiona w Nowym Testamencie, przede wszystkim jako wydarzenie historyczne i biograficzne, pełne tajemniczej prawdy, w przekazie Mateusza i Łukasza o poczęciu i narodzinach Jezusa. Uznajemy tę tajemnicę, gdy w wyznaniu wiary w Chrystusa, przedwiecznego Syna Bożego, mówimy, że stał się człowiekiem, począł się i narodził z Maryi Dziewicy za sprawą Ducha Świętego. Tajemnica ta przebija z opowieści ewangelisty Łukasza o zwiastowaniu Maryi, ukazanym jako wydarzenie umieszczone w kontekście głębokiego, wzniosłego i osobistego związku między Bogiem i Maryją. Ten sam tekst rzuca także światło na sprawę osobistego związku Boga z każdym człowiekiem. Bóg, który jest obecny we wszystkim jako początek i moc utrzymująca w istnieniu każdą istotę zgodnie z jej naturą, uobecnia się w nowy sposób w każdym człowieku, który otwiera się nań i przystępuje do niego, przyjmując dar łaski, przez który może go poznać i ukochać miłością nadprzyrodzoną, jako gościa swej duszy, stającej się jego świętym przybytkiem. Jednakże obecność jeszcze bardziej wzniosłą i doskonałą, co więcej jedyną, Bóg urzeczywistnił w człowieczeństwie Chrystusa, łącząc je z sobą w osobie przedwiecznego Słowa, Syna. Można powiedzieć, że w Maryi Bóg urzeczywistnił obecność specjalną i uprzywilejowaną we wcieleniu Słowa, w poczęciu i narodzeniu Jezusa Chrystusa, którego On sam jest Ojcem.
Tajemnicę tę można odkryć wówczas, kiedy się rozumie wcielenie w pełnym jego wymiarze. Powróćmy do refleksji nad przekazem świętego Łukasza. Jest to zapis i świadectwo ściśle osobistego związku między Bogiem i Najświętszą Dziewicą, której jego wysłannik zwiastuje jej powołanie. Ma stać się za sprawą Ducha Świętego matką Mesjasza, Syna Bożego. Bóg udziela się Maryi w troistości osób, które Chrystus później ukaże jaśniej w ich jedności i w ich odrębności. Archanioł Gabriel zwiastuje jej, że z woli i za łaską Boga pocznie i wyda na świat tego, który zostanie rozpoznany jako Syn Boży. Stanie się to za sprawą, to jest mocą Ducha Świętego, który zstępując na nią sprawi, że zostanie ludzką matką tego Syna. Określenie Ducha Świętego rozbrzmiewa w duszy Maryi jako imię własne osoby, co jest nowością w stosunku do tradycji Izraela i tekstów Starego Testamentu, a równocześnie stanowi zadatek objawienia, które dopuszcza ją do niejasnego jeszcze poznania tajemnicy trynitarnej. Szczególnie Duch Święty, jak można wyczytać ze słów Łukasza, odzwierciedlających odkrycie dokonane przez Maryję, jawi się jako ten, który w pewnym sensie usuwa dystans między Bogiem i człowiekiem. Jest osobą, w której Bóg przybliża się do człowieka w jego ludzkiej naturze, aby dać siebie człowiekowi w swoim bóstwie i aby urzeczywistnić w człowieku, w każdym człowieku, nowy sposób zjednoczenia się i obecności. Maryja jest pod tym względem uprzywilejowana, ze względu na obecność Bożą i zjednoczenie z Bogiem w macierzyństwie. W perspektywie tego najwyższego powołania zostaje obdarzona specjalną łaską, o której mówi anioł w swoim pozdrowieniu. To wszystko jest dziełem Ducha Świętego, który jest początkiem łaski w każdym człowieku. Duch Święty zstępuje na Maryję i w niej działa, mówiąc chronologicznie, jeszcze przed wcieleniem, to jest w jej niepokalanym poczęciu. Dokonuje się to przez wzgląd na Chrystusa, jej Syna, w ponadczasowym kontekście tajemnicy wcielenia. Niepokalane poczęcie jest jej zaantycypowanym udziałem w dobrodziejstwach wcielenia i odkupienia, w których dar z siebie Boga dla człowieka osiąga swój szczyt i pełnię. Jest to dzieło Ducha Świętego. Anioł mówi do Maryi: Duch Święty stąpi na ciebie i moc Najwyższego osłoni cię. Dlatego też święte, które się narodzi, będzie nazwane Synem Bożym.
W zapisie Łukaszowym obok innych wielkich prawd zawiera się i ta, że Bóg czeka na akt przyzwolenia dziewicy z Nazaretu. W księgach Starego Testamentu, gdzie mowa jest o niezwykłych okolicznościach narodzin, chodzi o rodziców, którzy ze względu na podeszły wiek nie mogą już mieć potomstwa. Tak było poczynając od Izaaka, który rodzi się z sędziwych rodziców, Abrahama i Sary, aż po narodziny Jana Chrzciciela na progu Nowego Testamentu, Zachariasza i Elżbiety, którzy także byli starzy. W zwiastowaniu Maryi dzieje się coś zupełnie innego. Maryja całkowicie oddała się Bogu w dziewictwie. By stać się matką Syna Bożego, musiała wypełnić to jedno, czego od niej oczekiwano. Wyrazić zgodę, by Duch Święty dokonał w niej swego dzieła, mocą boską. Dlatego wcielenie, będąc dziełem Ducha Świętego, zawiera w sobie akt wolnej woli Maryi, ludzkiej istoty. Istota ludzka, Maryja, odpowiada w sposób świadomy i wolny na działanie Boga, przyjmuje moc Ducha Świętego. Prosząc Maryję o wolną i świadomą odpowiedź, Bóg szanuje w niej i podnosi do najwyższej rangi godność przyczynowości, którą On sam nadaje wszystkim istotom, a szczególnie istocie ludzkiej. Z drugiej strony mamy piękną odpowiedź Maryi. Oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według Twego słowa, która już jest owocem działania Ducha Świętego w jej osobie, w jej woli i w jej sercu. Jest to odpowiedź udzielona przez łaskę i w łasce, która pochodzi od Ducha Świętego, co nie umniejsza faktu, że jest ona autentycznym wyrazem wolności ludzkiego stworzenia, świadomym aktem wolnej woli. Wewnętrzne działanie Ducha Świętego zmierza do tego, by odpowiedź Maryi, tak jak odpowiedź każdej osoby ludzkiej wezwanej przez Boga, była odpowiedzią taką, jaka być powinna, i by w sposób jak najbardziej kompletny wyrażała osobistą dojrzałość oświeconej i pobożnej świadomości, która umie oddać się bez zastrzeżeń. Na tym polega dojrzałość miłości. Duch Święty, powierzając się ludzkiej woli jako miłość, sprawia, że w tym, komu się powierzył, rodzi się i rozwija miłość stworzona, która będąc wyrazem ludzkiej woli, stanowi jednocześnie duchową pełnię osoby. Maryja daje swoją odpowiedź miłości w sposób doskonały i dlatego staje się świetlanym wzorem osobistego związku Boga z każdym człowiekiem. Wydarzenie z Nazaretu opisane przez Łukasza w Ewangelii Zwiastowania jest zatem doskonałym obrazem, modelem, rzec można, związku Boga z człowiekiem.
Bóg pragnie, aby ten związek wyrastał w każdej osobie z daru Ducha Świętego, ale także by opierał się na osobistej dojrzałości. U progu Nowego Przymierza Duch Święty czyni Maryi dar niezwykłej wartości duchowej, otrzymując od niej akt przyzwolenia i posłuszeństwa miłości, który jest przykładem dla tych wszystkich, którzy są wzywani do wiary i naśladowania Chrystusa teraz, gdy Słowo stało się ciałem i zamieszkało wśród nas. Po spełnieniu się ziemskiej misji Jezusa i zesłaniu Ducha Świętego w całych dalszych dziejach Kościoła będą powtarzać się jako przedłużenie wydarzenia z Nazaretu tajemnica wcielenia. Wezwanie skierowane do każdego człowieka, dar z siebie ze strony Boga, działanie Ducha Świętego. I trzeba, by odpowiedź człowieka na to wezwanie i dar Boga była zawsze wyrazem owej osobistej dojrzałości, która błyszczy w fiat dziewicy z Nazaretu podczas zwiastowania.